Pierwszy dzień nowenny przed wspomnieniem świętej Małgorzaty Marii Alacoque. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Ześlij Ducha Twojego, a powstanie życie i odnowisz oblicze ziemi. Módlmy się. Boże, któryś serca wiernych światłem Ducha Świętego oświecić raczył, daj nam w tymże Duchu poznać to, co prawe i Jego pociechą zawsze się radować. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Raz, gdy w dniu wielkopiątkowym poczułam gorące pragnienie przyjąć Pana Jezusa, rzekłam do Niego ze łzami: O najmilszy Jezu, chcę unicestwić się z pragnienia Ciebie, a nie mogąc Cię posiadać w dniu dzisiejszym, nie przestanę tęsknić za Tobą. I Pan Jezus przyszedł do mnie pocieszyć obecnością swoją, mówiąc do mnie: Moja córko, pragnienie Twoje tak przeniknęło serce moje, że gdybym nie ustanowił tego sakramentu miłości, uczyniłbym to w tej chwili, aby się stać Twoim pokarmem. Módl się za nami, święta Małgorzato Mario, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Święta Małgorzato Mario, przeżywająca gorące pragnienie przyjmowania Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, uproś mi łaskę, abym we wszystkich moich smutkach i przeciwnościach, zamiast udawać się po pociechę do stworzeń, szukał jej jedynie w Najświętszym Sercu mojego boskiego przyjaciela Jezusa, ukrytego w Przenajświętszym Sakramencie, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje na wszystkie wieki wieków. Amen. O święta Małgorzato Mario, Ty byłaś na ziemi wzorem prawdziwej miłości bliźniego. Czyniłaś dobrze wszystkim, a współczucie swoje okazywałaś przede wszystkim wszystkim tym, którzy byli chorzy, smutni i strapieni. Oto widzisz mnie, znajdującego się w wielkiej potrzebie i udręczeniu. Nie odmawiaj mi Twojej pomocy i ratunku. Pan Jezus pozwolił Ci szafować skarbami swojego Przenajświętszego Serca. Uczyłaś, że prawdziwa miłość jest gotowa wszystko poświęcić dla dobra bliźnich i ponieść wszelkie ofiary, by przynieść im ulgę i pociechę. By pomóc mi w moim obecnym cierpieniu, nie musisz już, mieszkając w przybytku wiecznej chwały, ponosić żadnych ofiar, ani narażać się na jakiekolwiek trudności. Wystarczy, że za mną westchniesz do Bożego Serca, a ono związane danym Ci przyrzeczeniem nie będzie mogło odmówić Twej prośbie. Uproś mi za to, szafarko skarbów Bożego Serca, łaskę znoszenia mojego krzyża z poddaniem się, z cierpliwością, ażebym po ziemskich cierpieniach mógł za Twoją przyczyną dostać się tam, gdzie panuje wieczna i niczym niezmącona radość, gdzie Ty cieszysz się ze swoim oblubieńcem, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje przez wszystkie wieki wieków. Amen.